Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Witam Was w nowym vlogu. Moi drodzy, my jesteśmy w drodze do Reykjaviku. Wybraliśmy się dzisiaj wcześniej, bo mamy sobotę, a chcemy jechać do Costco. I wiem, że w weekend, słuchajcie, w sobotę są duże kolejki, dużo ludzi, więc jedziemy wcześniej. Mam nadzieję, że takich kolejek nie będzie, bo jak byliśmy ostatnim razem, to było bardzo dużo ludzi, więc dzisiaj specjalnie wyjechaliśmy dużo wcześniej, żeby szybko zrobić zakupy w Costco, a później będziemy jechać do innych sklepów. Mam też tutaj na uwadze IKEA, bo chcę tam zajechać, zobaczyć, ale zobaczycie to w dalszej części filmu. Także zapraszam Was serdecznie na spędzenie tego dnia z nami. Przyjechaliśmy do Costco, ale wiecie co? Tak jak Wam mówiłam, że jedziemy z rana, ludzie chyba nie śpią. Cały parking samochodów. Nie lubię w soboty przyjeżdżać do Costco, no ale niestety jesteśmy zmuszeni. Mam nadzieję, że do kasy nie będą kolejki. No i cały parking, słuchajcie, calusieńki, a jest tak wcześnie rano. Dobra, wchodzimy do środka, robimy szybko zakupy i jedziemy do Ikei. Jesteśmy już pod Ikeą. Szybciutkie zakupy w Costco. Powiem Wam, że naprawdę szybciutko zrobiliśmy te zakupy, bo oczywiście konkretne rzeczy, tylko te, co potrzebowaliśmy. Ja sobie jedną rzecz kupiłam, to Wam pokażę w domu. A tak to tradycyjnie oczywiście woda wzięłam, awokado, cytryny, wzięliśmy coś jeszcze? Aha, papier do rąk, takie wiecie, na szybko zakupy, bo nie potrzebowaliśmy, wiecie, nie wiadomo jakich zakupów w Costco, dużo ludzi było, ale my konkrety. Teraz właśnie idziemy do Ikei. W Ikei chcemy zobaczyć do naszej nowej szafy, do sypialni. Nie wiem, czy Wam wspominałam, że będą małe zmiany. Może Wam opowiem, jak wrócę do domu, więc będziemy oglądać tutaj właśnie do naszej nowej, może nie szafy, bardziej garderoby. Jak to by wyglądało, chcemy się zorientować. No i chcę sobie dokupić słoiczki, które mi się zbiły do przypraw. A jeszcze jakieś tam rzeczy popatrzymy, a później oczywiście reszta innych sklepów. Będziemy zajeżdżać jeszcze do Nord 66, bo chcemy naszej wnusi coś kupić. Zobaczymy, czy coś będzie tam.
No i później jeszcze jakieś inne sklepy. Na pewno mąż ma listę, <laughs> więc on wie. Także wchodzimy tutaj do środka, no i zobaczymy, co ciekawego do tej garderoby tutaj w Ikei możemy dostać. I słuchajcie, mamy tutaj drzwi do garderoby, takie całe z luster. I chyba na to byśmy się zdecydowali. I tutaj można wziąć nawet 100 na 236. My mamy szerokość 187 ściany, raczej wejścia, by było wejście do garderoby, więc setka by fajnie nam pasowała. Resztę by mąż zrobił ścianę z regipsu, więc idę się zapytać, czy są te drzwi dostępne lub ile się na nie czeka. I mąż też chce zapytać, jak te szyny wyglądają, czy to będą takie jak te, czy to wygląda troszkę inaczej. Więc idziemy zapytać o montaż, bo one tak widzicie jeżdżą, te w ogóle same wjeżdżają do środka. Nie wiem, co się dzieje, chyba blokada jest tam odjęta, no ale tak te drzwi wyglądają i są różne, ale te właśnie najbardziej nam się podobają, więc idę zapytać o ich dostęp. I jesteśmy tutaj na dole, szukam, słuchajcie, słoiczków. No z garderobą chyba <laughs> będą małe problemy, powiem Wam, bo jakoś nie możemy znaleźć rzeczy, raczej tego, nie wiem, montażu, o, do garderoby. Nie wiem, czy bo mąż widział kolegi, czy to już wycofali na Ikei, czy... No nie wiem, powiem Wam, że się troszeczkę zdenerwowałam. Mąż powiedział, że wymyśli to jakoś i jakoś ogarnie tą garderobę. O, i są moje słoiczki, dobra, wróciły, super, to biorę. Przyjechaliśmy, słuchajcie, do Smáralindu, do homeandyou. Tutaj chcę się rozejrzeć za takim stojakiem na papier toaletowy. Chcę zobaczyć, czy coś mają, bo pamiętam, w homeandyou były ładne. Widzieliśmy w Bauhausie, ale powiem Wam, takie proste, zwykłe. No i cena bardzo wysoka, więc zobaczymy, co jest w homeandyou. No i w ogóle chyba tutaj wejdziemy jeszcze do jakiegoś sklepu, także wchodzimy do Smáralindu. I jestem, słuchajcie, w homeandyou. I zobaczę tutaj stojaki na papier toaletowy. Są różne. Zaraz zawołam męża, bo nie chciał wchodzić, ale te srebrne takie sobie. Wiecie, za dużo tych cekinów, kamyczków, ale są też czarne. I takie zwykłe. Też ze szczotką. Wolałabym taki zwykły, wiecie, bez szczotki, tylko właśnie na papier toaletowy. Zaraz zawołam męża, niech też zobaczy, ale wszystkie tamte, co są zwykłe, to mają szczotkę, ale wam pokazuję o teraz. No.
Też są tutaj na dole. A ten z drewnem by fajnie pasował, bo mamy drewniane wstawki. Tylko że jest ze szczotką. Zaraz zobaczę, jak ta szczotka wygląda. Aha, taka zwykła po prostu. Może coś takiego. Dylemat. I też jest fajnie kubełek czarny z drewnianym denkiem. Też by pasował. No muszę pomyśleć. Zaraz zawołam męża, niech przyjdzie. Ale to jest, wiecie, pierwszy sklep. Nie, drugi, bo byliśmy w Bauhausie. Też zobaczyć za tymi stojakami, więc jeszcze mamy inne sklepy. Ale ten z tym drewnem mi się tak najbardziej chyba podoba.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like.
I przyjechaliśmy zjeść do Grillhuset. Tutaj sobie teraz wybieramy menu. Mamy takie kurczaczki pieczone, mozzarella, różne zestawy. Mnie tutaj kuszą te sałatki, więc może na którąś się zdecyduję. Też fajnie wygląda ten zestaw. No ale też są hamburgery i steki. Także za chwilę coś wybierzemy i zamówimy.
Ja sobie żeberka biorę.
Tak? Już coś ten?
Żeberka.
Żeberka?
Jednak żeberka. 5000.
Które to te żeberka? A no, ładnie.
To chyba to jest zestaw cały.
Tak, to jest zestaw, no.
To jest z frytkami, ze wszystkim, barbecue sauce.
Ja chyba wezmę tą sałatkę.
Nieciekawie, nieładnie się mówi.
Ja chyba wezmę sobie sałatkę. Dobra, to już
Albo ten klasyk, nie wiem co jest.
ja zdecydowałam, ty się zastanów. I przyszło nasze jedzonko. Ja mam tutaj sałatę z trzema serami, z kurczakiem, sos czosnkowy. Zamówiliśmy jeszcze dodatkowo takie mozzarelki. Spróbuj. A mąż ma hamburgera z batatami.
Nie.
Ale hamburger taki widzę, apetycznie wygląda. Z cebulką, widziałeś? Chyba z jajkiem. No, także my się zabieramy za jedzenie i możecie życzyć nam smacznego. Smacznego, kochanie.
Dziękuję wzajemnie.
You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. You don't have to be ready. You don't have to be. You are like me, and I'm like you.
I kochani, jesteśmy już w domu, mamy godzinę, słuchajcie, prawie 7, ale jeszcze byliśmy w międzyczasie u naszej wnusi. Nie pokazywałam Wam, co kupiłam, bo od razu wnusi dałam, zostawiłam to po prostu u syna. Kupiłam jej, słuchajcie, dwie pary spodenek takich dresikowych z 66 North, takie na takim polarku. Kiedyś jej kupiliśmy właśnie w outlecie 66 North, takie fajne, szare, ciemny taki szary kolorek. No i później chcieliśmy jeszcze raz jej kupić, bo z tych już zaczęła wyrastać, ale nie było, słuchajcie, nigdzie. A teraz znowuż się pojawiły i też ostatnia para i w outlecie udało mi się kupić w kolorze niebieskim, ale trudno. Trudno, że dziewczynka będzie w kolorze niebieskim chodzić. To są naprawdę takie fajne, ciepłe dresiki na polarku, całe z polarka, więc Materiał fajny i się tak wiecie nie niszczy, jest jej ciepło. A drugie udało mi się kupić już w sklepie 66 Nord i też ostatnią parę, także na jakiś czas jej starczą. I te, co kupiłam w sklepie, to kupiłam w takim kolorze, o, może tutaj Wam pokażę, w takiej, o, takiej właśnie jasnej szarości, może nawet jaśniejsze, ale takie, o, coś jak mój sweter, w takim jaśniutkim kolorze, także bardzo ładne, więc wnusia będzie miała. Teraz słuchajcie, tak, Costco. Nie, może pokażę Wam Ikeę, w Costco Wam pokażę za chwilę, co kupiłam. W Ikei kupiliśmy dwie takie łyżki do butów, to są takie łyżki długie, metalowe. Już tutaj Wam może pokażę, jak one się nazywają, żebyście, jakbyście szukali, żebyście sobie wiedzieli. No i tak, ta łyżka nie jest dla nas, ta łyżka, złapię zoom. Coś ten zoom mi nie chce. Jest, jest. Ta łyżka nie jest dla nas, tylko bo my mamy porządną łyżkę. Ta łyżka jest dla kolegi, poprosił nas, żebyśmy mu kupili, więc wzięliśmy, a drugą łyżkę kupiliśmy dla naszego syna i też już u niego została. Ja natomiast, słuchajcie, w Ikei kupiłam sobie takie słoiczki. Jeden słoiczek mi się ostatnio zbił, <laughs> została tylko zakrętka, więc wykorzystam po prostu słoiczek. Zakrętkę wykorzystam do innego słoiczka, bo jest złamana, więc się przyda, więc będzie ok. A te trzy słoiczki chcę sobie wykorzystać na następne przyprawy, bo brakowało mi. Przydałby się jeszcze jeden właśnie, gdyby się tamten nie zbił, ale no niestety są tylko po 4 pakowane, więc trzy mogą być właśnie na dodatkowe przyprawy, bo no nie mam, trzymam po prostu w torebce papierowej, w tej, co jest kupione, a pomyślałam, że w słoiczku będzie lepiej, więc trzy słoiczki dodatkowe, raczej cztery dodatkowe, jeden ten, co się zbił i trzy do dodatkowych przypraw. I słuchajcie, zaraz ja tutaj zbiję coś. Nie, odłożę tutaj, żeby nie leciało. I ja w Costco, słuchajcie, kupiłam sobie, o, nie zobaczycie, ale to może tak pokażę, strój kąpielowy, jednoczęściowy i z tyłu wygląda taki prosty, już Wam pokażę, tak z tyłu wygląda prosty, zwykły strój, strój Reebok. Tutaj fajnie, bo ma usztywniane na piersi i wzięłam go w rozmiarze, złapię, S. I to jest, słuchajcie, SK, rozmiar 38. Byłam, słuchajcie, bardzo zdziwiona. No coś mi zoom nie łapie. O, dobra. Byłam bardzo zdziwiona, słuchajcie, że SK jest rozmiar 38, ale tak jak on jest tutaj naciągnięty na tym kartonie, bo taki karton ma, to mam nadzieję, a jeszcze tutaj jest taki splot z przodu. Mam nadzieję, że będzie dobry. Dlaczego jednoczęściowy? Słuchajcie, wzięłam sobie teraz z mężem, przepraszam, telefon do męża.
Ale drzwi zamknięte, więc mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać. Słuchajcie, wzięłam sobie jednoczęściowy strój, gdyż pobrałam karnet na siłownię i w tym karnecie mam i siłownię, i basen. I pomyślałam, słuchajcie, że właśnie ten strój kosztował niecałe, nie, 3000 chyba 299 koron. Tu Wam wyjedzie cena dokładna. I powiem Wam, że kupiłam sobie strój jednoczęściowy, bo w takim jednoczęściowym będzie mi się lepiej pływało. Już widzę, słońce zachodzi i już jest coraz ciemniej, ale już kończę. Więc ja mam stroje dwuczęściowe, fajne i powiem Wam, że obawiam się o te stroje, że zniszczą mi się tutaj od tego chloru. Tu jest bardzo mocno na basenach chlorowana woda i w tych jacuzzi, bo też na basenach są różne jacuzzi. I boję się, słuchajcie, żeby mój strój mi się dwuczęściowy na tym zniszczył. A też wiem, że w stroju jednoczęściowym lepiej się pływa. Jest wygodniej po prostu, więc zobaczę, przymierzę za chwilę. Nie będę się Wam w stroju pokazywać. Mam nadzieję, że będzie dobry, że nie będę musiała oddawać, bo w tym kolorze był tylko S i M. Nie było L-ek, nie było XL-ek, ale tak jak patrzę, słuchajcie, zobaczcie, tak jak ja tu patrzę, to on naprawdę jest mocno naciągnięty, tak jeszcze do siebie przymierzałam, więc wydaje mi się, że powinien być dobry. Mam nadzieję taką naprawdę ogromną, że będę mogła już niedługo na basen się wybrać i sobie w nim popływać. Ja powiem Wam, że bardzo lubię pływać, a postanowiłam właśnie, jak już słyszycie, że wzięłam karnet, to postanowiłam zacząć bardziej uprawiać sport. To, że spaceruję z mężem od czasu do czasu, ja od czasu do czasu przyznaję się bez bicia, mąż częściej, że ja spaceruję, to jest za mało. To jest za mało, słuchajcie, waga mi fajnie spadła, ale chcę, żeby spadła bardziej i chcę też troszeczkę bardziej wysportować swoje ciało, dlatego postawiłam na pływanie i postawiłam też może troszkę na siłownię. Boję się tych pierwszych zakwasów z siłowni, ja wiem, że to jest coś okropnego, że bolą mięśnie, ale trzeba się przełamać, trzeba zacząć i jak już zacznę, to późniejsze zakwasy to już będą tylko przyjemnością, bo będą efektem tego, że po prostu coś robię. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby właśnie się przełamać i pójść na tą siłownię, ale basen bardzo chętnie, bo bardzo lubię pływać, więc tylko ten strój będzie dobry, to na pewno na basen niedługo się wybiorę, może nawet i po weekendzie, zobaczymy. Także moi drodzy, tak oto wyglądały nasze zakupy, nasze wycieczki po sklepach. Powiem Wam, że naprawdę dużo nie nagrywałam Wam w tych sklepach, bo było bardzo dużo ludzi. Nawet nie było jak wyciągnąć kamery, bo co chwilę się gdzieś ktoś przepychał, coś ktoś sprawdzał. W polskim sklepie byliśmy też na chwilę, to tam kupiłam, słuchajcie, takie podstawowe chrupki, chleb, ogórki kiszone wzięłam. I było naprawdę tyle ludzi, była dostawa towaru, więc było masakra. Była masakra, słuchajcie, a w szczególności, że to był weekend, sobota po wypłatach, dużo ludzi robiło zakupy, więc naprawdę w Costco, jak wracaliśmy z Costco, to wyobraźcie sobie, że był taki korek, żeby jechać do Costco, ciągnął się już Przez dłuższy taki, wiecie, przez dłuższą drogę, więc mąż mówi, zobacz, co się teraz dzieje, jak my byśmy teraz jechali do Costco. Także dobrze, że przyjechaliśmy z rana. Do kas też za dużej kolejki nie było, szybciutko poszło, więc no udało nam się zrobić jak najszybciej z rana te zakupy w Costco, a później już IKEA, w Ikei też. Boże, ile tam ludzi było dzisiaj w Ikei i na obiedzie, bo tutaj Islandczycy zaczynają obiad już od wpół do dwunastej, więc tam na stołówce bardzo dużo ludzi i dużo ludzi chodziło sobie, słuchajcie, po sklepie, no bo to weekend, mają wolne, więc też sobie lubią Islandczycy wybrać się do sklepów na spacer, tak. Też dużo ludzi chodziło, tylko wiecie, oglądało, no takie wiecie, przechadzki po sklepach. Także nie lubię w weekend jeździć do sklepów, wolę z mężem jechać w tygodniu, jak jest mało osób i wówczas, wiecie, spokojniej, można na spokojnie sobie przejrzeć wszystko. Ale udało się, wszystko kupiliśmy. To, co mieliśmy. Aha, jeszcze Wam miałam powiedzieć na temat naszej garderoby, a mianowicie tak, nasz grzejnik, który nie wiem, czy Wam o tym nie wspominałam, ale jeżeli wspominałam, to wybaczcie, że się powtórzę. Nasz grzejnik, który przywieźliśmy z Polski, nie pasuje nam do rurek, które są w ścianie, więc musimy teraz te rurki wymienić, a że są położone płytki już w łazience, to musimy od naszej sypialni otworzyć ścianę, znaczy będzie to robił hydraulik i on nam te rurki przemieni na inne, żeby ten grzejnik pasował. Więc tutaj on mówił, to jest chwila dla niego, tylko musimy po prostu rozebrać szafę. A jak już rozbierzemy szafę, no to będziemy wtedy już robić garderobę, bo już no nie będzie innej opcji. Już tak właśnie przeglądaliśmy takie różne regały w Ikei, już sobie zmierzyliśmy metraż i tak mniej więcej wiemy, co chcemy, wiemy, co tam będziemy robić. Tylko tak, <laughs> jeszcze pierwsze co, trzeba będzie wymienić panele w sypialni, bo panele są położone do szafy, a jak szafę rozbierzemy, to jeszcze mamy ponad metr, gdzie nie ma paneli, więc trzeba będzie panele wymienić, ale tak, tu były już wymieniane, w salonie były wymieniane, więc od razu sobie już wymienimy w sypialni, już wszędzie będziemy mieli nowe panele. No i jeszcze no trzeba będzie zrobić tą szafę, więc do szafy, jak Wam pokazywałam, drzwi będą na metr, więc mąż musi jeszcze dorobić ściankę. Także będzie następny remont w moim mieszkaniu, bo będziemy robić garderobę, będzie troszeczkę zmiany w sypialni, będzie podłoga, nowa garderoba, także tak to u nas teraz wygląda. Żeby móc zrobić grzejnik, to musimy rozebrać szafę. Jak już rozbierzemy szafę, to zrobimy sobie garderobę. Tak to będzie wyglądało. Także tyle informacji na ten temat. Ja na pewno Was będę update'ować w tym temacie. Na pewno zobaczycie, jak to sobie wymyśleliśmy, jak to sobie chcemy zorganizować. Wiecie, że kto mnie ogląda od dłuższego czasu, wie, że ja wspominałam, że będę chciała kiedyś zrobić garderobę, więc nadszedł ten czas. Po prostu. Myśleliśmy, że to będzie kiedyś, a to będzie teraz po prostu w najbliższym czasie, więc cieszę się z tego powodu. Troszkę się cieszę, ale troszkę też się obawiam, że będzie kolejny remont. Dobrze, moi drodzy, bo już tracę światło, nie chcę zapalać sztucznego, jeszcze nagrywam Wam przy świetle dziennym, więc już troszeczkę jest ciemniej, wybaczcie.
Ale już kończę, także dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy dzień, że spędziliście ten dzień ze mną. Mam nadzieję, że było Wam miło. Jeśli tak, to poproszę Was o kciuka w górę. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. No i osoby, które mnie oglądają jeszcze bez subskrypcji, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a Wy przy okazji, jak mnie zasubskrybujecie, będziecie dostawać powiadomienia, że na mój kanał wszedł nowy film. Taka będzie dla Was informacja. Dobrze, tyle. Dziękuję Wam serdecznie. My widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!